Halo, halo, witajcie z tej strony DUAlle, a przed wami pierwszy odcinek z gry Auto Fuszerka. Jest to, jak już możecie zauważyć, wersja demo. Eee, no cóż mogę więcej powiedzieć. Gra jeszcze nie została w pełnej wersji, bodajże w tym roku na jesień ma wyjść pełna wersja. No jest to, jak sama nazwa wskazuje, o gra stricte o, tak powiem, odwalaniu szereczki. Gramy, zobaczymy co i jak. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Pola, lasy i bezrobocie. No i cóż, maluszek niestety, ależ to niestety jest, jak widać, w nie najlepszym stanie. Ale spróbujemy go odrestaurować. Użyj klawiszy W A S D, aby się poruszać. Uwaj, użyj klawisza Shift, aby biegać. No dobra, udało się. Trudne początki. Podejdź do zniecierpliwionego klienta i przyjmij pierwsze zlecenie. Seba. Solonez Sebasti- Sebastiana. Lokalnemu dystrybutorowi hmm, popsuło się auto. Akumulator nie domaga, a progi trawi rdza. Doprowadź samochód do stanu używalności, to może nawet zapłaci. O ile akurat ma czym. No i musimy wykonać pracę przy jego samochodzie związane z blacharką. Pozbądź się rdzy, pomaluj pojazd na kolor, kolor zielony i wypoleruj świeżo nałożony lakier. Może nam zapłacić nawet pięćdziesiąt złotych. Po lewej stronie ekranu zobacz aktualnie zadanie. Po prawej informacje o obecnym zleceniu. Ok. Wejdź do garażu. Wchodzimy do garażu. Włączamy światełko. I co mamy? Mamy szlifierkę kątową. No i co? Zetrzyj rdzę z karoserii. No to jedziemy. I teraz pytanie, czy robimy to tak na odwal się? Na tak zwaną fuszerkę właśnie, czy, czy robimy tego poloneza, przepraszam, soloneza Sebastiana na tip-top. Tu, gdzie grubsza rdza, tylko troszkę, o, tu już zostanie, tu zostanie. To za warsztat bez muzyki nawalającej na cały regulator. Włącz magnetofon. O kurczę, jest radyjko nawet. Złap, włącz, zmiana głośności, ok.
No nieźle, nieźle, jest jakaś tam muzyczka. Jakieś tam disco polo gra. No i zrobimy taką, taką fuszereczkę moim zdaniem. Zostawimy trochę, o. Okej. Taki trochę karburator moim, moim zdaniem. Pomaluj pojazd na kolor zielony, okej. Odkładamy. Gdzieś mamy, o, mamy zielony i mamy efekt. Może zmieniać rozmiar malowanego obszaru używając scrolla. O, no to elegancko. Ale będzie elegancki polonez. Seba będzie na pewno zadowolony. Kupcik. Po robocie. Tu elegancko. Starczy, nikt tego nie będzie badał i nie będzie. Zostaw malarkę żeby lakier malowy ojca. No i było elegancko, prawda? O, polereczką elegancko. Ładnie, ładnie. Trochę błysk jakiś taki błysk. Lakierek świeżo nałożony. Ale zrobimy taką troszeczkę fuszerkę, prawda? Bo to idealnie może być. Zostawimy mu tu troszeczkę ślady. O. Dobra. Caluti. Dzwoń do Seby, dzwoń do Seby. Może przyjechać po samochód. H. No i oczywiście premia trzynaście złotych. I pięć dyszek mamy w kieszeni. Wygląda na to, że padło zasilanie. Ktoś zapomniał zapłacić rachunki? Może pożyczysz trochę prądu od sąsiada. Na pewno, na pewno się nie obrazi. Czy my właśnie musimy iść do sąsiada i zajumać mu trochę prądu? Znajdź na tyłach swojego podwórka ukryte przejście. Tutaj to prowadzi. Aha. Okej. Mamy dziurę w płocie i mamy usunąć deski.
No. Przejdę? Przejdę. Znajdź skrzynkę elektryczną na posesji sąsiada. No to mamy prościutko. Przełącz dźwignię włączającą zasilanie. No i zasilanie się. Podkradnij trochę prądu, przecinając kable w odpowiedniej kolejności. Aha, czyli musimy zielony, czerwony, żółty, niebieski. Zielony, czerwony, zielony, czerwony, żółty i niebieski. Dźwignia w dół. Zielony, czerwony, niebieski. Zasilanie przywrócone. Pora wrócić do garażu. No i pięknie. Ale tu jest piękny maluszek. Włączamy. O! I trzy dyszki kolejne. No, tutaj. Podreperuj trochę swojego maluszka, bo aż żal na niego patrzeć. Zedrzyj z niego rdzę i pomaluj jak tylko chcesz. Tylko pamiętaj, u siebie rób jak u siebie. Czyli sugerują nam, że musimy zrobić to bardzo dokładnie. Możemy przejść przez te drzwi? Można, okej. Fajne rozwiązanie. No to bierzemy szlifierę. Ale jeszcze moment, może weźmiemy sobie radyjko. Żeby był... A, przepraszam, żeby był klimacik. Żeby nam tutaj robotkę umilało, prawda? Wyłączymy, włączymy. Dlaczegoż ja tego nie mogę podgłosić? Wyłączymy jeszcze raz. No dobra. Lecimy sobie po szlifiereczkę naszą. No i co? Let's go! Usuwamy z naszego maluszka rdzę. Ale u siebie jak u siebie, no to u siebie robimy jak u siebie, więc musimy zrobić to mega, mega dokładnie. Ale tylko tu, gdzie jest rdza.
Aż mi się szlifiereczką troszeczkę za bardzo przejechało. Jakieś felgi są, więc nie ma tragedii. Pomaluj swój pojazd. Jest to wersja demo, więc nie wiem, ile będzie tutaj można jeszcze różnych zadań wykonać. Pewnie jeszcze kilka i to będzie na tyle, ale mogę tego podgłosić? Dlaczegoż tego nie mogę? Ja konkretnie muszę na coś na... naklikać. Chyba nie. Dobra. To by nie marnować czasu na muzyczkę. Lecimy dalej. O, tu jest nienerwowo. Troszeczkę na daszku. No i jak myślicie, drodzy widzowie, czerwony czy nie czerwony? Myślę, że kolorek zostawimy czerwony, bo był ładny. Dobra, i mamy tutaj czerwony, mamy czerwony. A co to jeszcze mamy? Płyn chłodniczy. Proszę bardzo, to nie wiem. Hebel dwa tysiące. Płyn hamowniczy. Okej, tu gwoździe, tu skrzyneczki. Jest nawet klucz płaski mój. I kombinerki. No dobra, lecimy malować naszego maluszka. Ale zrobimy... O! Ale będzie tutaj polerowania, moi drodzy. O, szybko poszło malowanie. Polerowanie będzie troszeczkę bardziej czasochłonne.
I hyc na daszek. Misja wykonana, ale ja jeszcze bym chciał dokończyć jednak. No dobra, idziemy to odnieść na miejsce, bo mamy kolejne zadanie. Okej, dobra, niech leży. Coś ostatnio mało klientów. Czyżby się rozniosło, że odwalasz fuszerę? Pora to zmienić. Reklama dźwignią handlu i mamy znajdź zniszczony szyld przed bramą. Więc wychodzimy przed bramę. Żeby zamontować szyld, podnieś poszczególne elementy i upuść je w odpowiednich miejscach. Aha. Czyli mamy jedno, jeden słupek, drugi słupek i jakąś tablicę, tak? O kurde, no tego mi się nie spodziewał. Teraz najtrudniejsze. Wymyśl nazwę swojego warsztatu. Musi być krótka i chwytliwa. Mechanika pojazdowa Janusz Pol nie jest zbyt oryginalna. To zrobimy warsz... Może zrobimy warsztat... Warsztat u Piotr... Piote... U Piotera. Dajmy czerwony. O, tak może być. Zatwierdź. Okay. A teraz skocz po spray i pomaluj swój nowy szyld. No tak, tylko jakim kolorem pomalować szyld? Beżowa farba, błękitna albo czerwona. To zrobimy na czerwono i czarne literki damy. Będzie elegancko. Jestem tego pewien. No, chociaż tutaj taki ten czerwony nie jest taki jasny. Ale myślę, że jednak... O, super. Może być wa warsztat u Piotera. No i wracamy do garażu, bo takie mamy zadanie. I kolejne trzy dyszki mamy w kieszeni. Co tym razem? Twój marketing działa szybciej niż myślisz. Porozmawiaj z kolejnym klientem i zobacz jego... Zobacz jakby go okubać. Blondi jak to blondi, zgodzi się na wymianę płynu w kierunkowskazach, naprawę dwóch skrzyni biegów albo na pompowanie opon powietrzem premium. Za wszystko tak samo jak i za samochód i tak zapłaci tatuś. Wykonaj pracę przy samochodzie. Płyny, dolać benzynę, dolać płyn hamulcowy, wymianę części, akumulator i lewą tylną oponę. Stówka jest za to, więc bierzemy się do roboty. Otwieramy. Jest akumulator? No jest.
Gdzie nas tutaj prowadzi akumulator? Okej, oj, przepraszam. Taki troszeczkę nie za ciekawy ten akumulatorek, ale gdzie jest nasze radyjko? O. Żeby radyjko musi być w warsztacie, bo musi robota iść. Troszeczkę jest denerwujące to, że nie można jakby odkręcić korek płynu hamulcowego. Odkręcamy i tu jaki to był? Hebel dwa tysiące. Myślę, że do tego samochodu jak najbardziej. Dobra, zakręcamy. Odnosimy to od razu. Super. To chyba możemy zamknąć. Możesz trochę zaoszczędzić, mieszając ze sobą płyny, na przykład benzynę z wodą. Pamiętaj, jeśli przesadzisz z, z, z proporcjami, może to wpłynąć na poziom fuszerki. Samochód nie pojedzie na samej wodzie. Aż mnie teraz korci. Co tu mamy? A, baniaczkę. Banieczkę musimy... Stacja alchemiczna. Tutaj mamy co? Benzynka pewnie. Tak, oczywiście. cztery litry musimy do niej nalać, czyli nie możemy sobie zrobić tak, jak my chcemy. Pomalu, pomalu, poczekajmy. Nie. A szkoda. Mamy trzy. No, żebym nie przesadził, dobra. I resztę wody. Przeoszczędzimy jak najbardziej. No i idziemy zalać furkę. Zakręcamy. Odkładamy. I musimy wziąć, zmienić tą oponkę. Ok, tu był gdzieś kluczyk, jest klucz. Podnosimy.
Musimy to odkręcić. Kliknij na część. Okej, dobra. Tu? Aha, to już. Świetnie, poszukaj opony na wymianę i zamontuj koło. Pamiętaj, nieprzykręcone części wpływają na fuszerkę. Okej, mamy jakąś tutaj oponkę. Na pewno nowa, oczywiście, tak. Tak mi się też wydaje. Aha, tą ściągamy, zakładamy tą. Aha, czyli to na takiej zasadzie działa, dobra. No. To jest. O. Cyk, cyk. Jestem ciekaw, ile ona nam tutaj... To opuszczamy. Zabieramy, odkładamy na miejsce. Zadzwoń do Angeliki i powiedz jej, że pojazd jest gotowy do odbioru. No to dzwonimy. Mamy sto trzydzieści trzy łącznie, bo jest premia trzydzieści trzy złote. Elegancko. Co tym razem? Opona Angeli może jeszcze trochę pojeździć, na przykład w twoim wozie. Gdy skończysz przy nim majstrować, przyjmij kolejne zlecenie. Porozmawiaj z następnym klientem. Krzysztof Jarzyna, blacharka, umyj samochód. Mamy zmienić olej i wymiana części, filtr paliwa i alternator. No, że bierzemy. Oczywiście, myślę, że to będzie w tym odcinku nasze ostatnie zadanie. O, mamy elegancki wąż. To jedziemy. Jedziemy, jedziemy, tu, jedziemy, tu, tu. To auto nie jest aż tak brudne, prawda? Auto Krzysia Jarzyny jest brudniejsze niż jego sumienie. Weź węża i je umyj. To dach mamy umyć. Zróbmy trochę fuszerki i puśćmy brudne. Dobra. Demontuj stary filtr paliwa. Katalogu. A gdzie my mamy katalog? Aha. Filtr paliwa. No jest kup. Całe czterdzieści. Aha, czyli tutaj wszystkie części będą. Co mamy? Rolka od alternatora. Alternatora. Pasek. Żeby dostać się do części, czasem trzeba zdemontować inne. Okej.
Aha, musimy... Gdzie ja ten klucz położyłem? Tutaj. Tak, musimy to odkręcić? Zdemontuj rolkę alternatora. Aha. Nie, odkręć. I zabieramy. Zdemontuj wentyla- wentylator jeszcze, ok. I zużyty alternator. Dlaczego nie mogliśmy zdemontować go w całości, a dopiero później? A dopiero później resztę. No tak, stary alternator wyjęty, ale skąd wziąć nowy? Może znajdzie się jakiś u sąsiada. Iść do, znowu do sąsiada i poszukać alternatora. O, i fuszerka mi się podoba, bo jest na czerwono. Tutaj. O, leży. Olej słabej jakości. Chyba od niego wszystko wyniosę. I idziemy. No ten mam wrażenie, że nie wygląda dużo lepiej. Ale jeśli tak każą, to oczywiście. Tyk, dobra. Tam było. Kluczyk przykręcamy. Ja ten kluczyk położę. No nie mówcie, że że poszedłem z... Pomalu dajcie to złożyć. Roleczka, próbeczka i paseczek. Mamy. Od tej strony nie muszę. Co tu mnie przy... Przygniotło mnie. Dobra. Tyk, gdzie tutaj odkręcamy? Co odkręcamy? Kręcić z kanału, okej. Aha, i spuść cały olej. Tak po prostu do kanału, no spoko. Zakręcamy i odkręcamy korek wlewu oleju. Powiem wam, że naprawdę ta gra mi się zaczyna podobać. Podnieś olej samochodowy. Olej. O, i piwerko jest.
Jest piwereczko, ale to nie teraz o to chodzi. Ojej. Lej, Andrzeju. Olej słabej jakości. No myślę, że to już jest taki... Wystarczy. No i mamy. Fuszerki w tym odcinku za dużo nie zrobiliśmy, ale dzwonimy i oddajemy samochodzik i mamy prawie trzysta złotych. dwieście osiemdziesiąt dziewięć dostaliśmy. Szef wszystkich szefów. Te części wypadałoby je gdzieś ładować, bo one się mogą nam... Pora na wiosenne porządki. Powinność zbędne pudła z garażu pod bramę, żeby zebrała je śmieciarka. Czyli, czyli pudła mam powynosić, czyli takie jak to. Ale taką skrzyneczkę to ja bym sobie zostawił. Raczej bym powynosił takie. Odbierz telefon. Jeszcze ktoś do mnie dzwoni.
Dzwonimy do telefonu. Halo? Dlaczego mój samochód zgasł na pierwszym zakręcie po wyjechaniu z twojego warsztatu, he? Zapłacisz mi za to.
O, Krzysztof się zdenerwował. No ale cóż, chyba to o to w tej grze nam chodzi, żeby troszeczkę robić fuszerkę, aczkolwiek mam wrażenie, że zrobiliśmy w miarę okej. Z tym, iż po prostu no olej był może nie super ekstra doskonałej jakości. O,
Ach. No na co się gapicie? Pakować go do bagażnika. Teraz zobaczę, co to znaczy zajść mi za skórę, mechanik od siedmiu boleści.
Krzysztof Jarzyna.
Oj, nie zadziera się z Jarzyną.
No i mamy demko ukończone. Dzięki za zagranie w demo autofuszerki. No i super, powiem wam, że gierka mi się podoba. Tak na takie luźne gierki, takiego luźnego grania jak najbardziej. Jeśli wyjdzie w pełnej wersji, będzie dużo więcej yy, dodanych rzeczy w takich stricte, o, yy, więcej zleceń yy, odnośnie samochodów, na przykład yy, jakieś tam remontowania takiego warsztatu sobie swojego, et cetera, et cetera. No to myślę, że naprawdę będzie to całkiem, całkiem fajna gierka. No a ja z wami będę się żegnał. Jeśli się podobało, zostaw łapeczkę i subika na kanale, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!